Yo, siemanko, z tej strony Krizu, a dziś ze mną jest Sauron.
Hej, witajcie.
Ogólnie Sauron jest moim montażystą i ogólnie stwierdził, że może ze mną pograć w Minecrafta. <laughs> Słuchaj, tak.
Tak było.
I ogólnie dzisiaj odwiedzimy sobie Nether. I wam pokażę w sumie, jak jest łatwo farmić złoto w Netherze. Więc let's do this. W ogóle ekwipunku nie można odpalać, jak się ładuje świat Netheru. I ogólnie Nether na SkyUpie to jest po prostu wyspa. Wyspa, która ma w sobie kwarc, trochę brodawek, piasek dusz, trochę glowstone'a. I ogólnie tutaj na dole jest portal do Endu. Do Endu na pewno...
A ja
No? No mów.
No to będzie trzeba całą wyspę rozkopać i pereł trochę pofarmić.
Tak, na Endermanach. Ogólnie pewnie z czasem wybierzemy się do Endu. I ogólnie taka informacja dla osób, które grają na SkyUpie, to taka, że prawdopodobnie za około miesiąc lub 3 tygodnie, coś takiego, dowiedziałem się, że zostanie zrobiona nowa edycja. Więc na tej edycji będziemy się starać jak najwięcej wam pokazać i takie jakby poradniki, jak tu najlepiej zarobić, takie duperele, nie?
No i w następnej edycji pokażemy wam, co się zmieni.
No, ogólnie dziękujemy graczowi Cornus, który właśnie teraz pisze na czacie za stoniarki, które dał. Ogólnie masz jakiś budulec, bo mamy stąbryki właśnie.
Mam...
Bo ogólnie, gdy zrobimy platformę, na tej platformie będą się respiły pigmeny. Świnki zombie, nie? Tak zwane. I ogólnie te pigmeny będą dawać nam bardzo dużo złota, a złoto jest w miarę drogie, więc i w sumie też będą nam dawać expa, więc w sumie ten nether jest korzystny tym, że i zarobimy na nim i dużo po prostu expa.
A pocieszyć cię jedną informacją?
No.
Portal nam zgasł.
Tak, mam zapalniczkę. Ale czemu zgasł?
No właśnie nie wiem.
A...
Okej, już działa, więc spoko. W sumie na wyspie dużo się zmieniło, bo Sauron praktycznie cały czas kopał i tak dalej, ulepsza tą wyspę tak, żeby jakoś wyglądała i w ogóle. To w sumie gdy zrobimy tutaj te sprawy, czyli powiększenie tego netheru, tej wyspy, zostanie, no po prostu wam pokażę, nie?
No ale to i tak jest. Jak na razie początek rozbudowy, bo jeszcze trzeba dużo budowli zbudować.
Z tego co tam zauważyłem, to ogólnie Sauron zrobił tam mob grinder, właśnie tam mini taką koparkę z stoniarek poziomu pierwszego, właśnie od tam gracza Kornusa. Kornus cały czas w sumie mnie zaskakuje, bo ostatnio bodajże dał mi stoniarkę poziomu czwartego, więc w sumie też trochę na nią wydał, ale w sumie dał. No bo w sumie wtedy zaczynałem, na sam początek mi dał. Wiadomo, no już trochę ta edycja trwa, nie powiem, że nie. Dobra, w sumie jeszcze trochę i będzie git. A powoli pigmeny się spełnią. To bardzo mnie cieszy, bo to będzie bardzo łatwy exp. Bo wiadomo, że pigmeny w sumie dają prawie że najwięcej tego expa. Chyba Blaze najwięcej dają, nie? Sauron.
Najwięcej to daje Ender Dragon.
No dobra, ale z takich mobków, które normalnie się spawnują.
To albo Ghast, albo Blaze. Nie jestem pewny. Tylko że z Ghasta bardzo trudno dostać ten exp. Bo on często, często wpada do lawy.
No ale to w zwykłym świecie, tutaj to w sumie jest platforma. W sumie tutaj gasty będzie ciężko zabić, ponieważ nie mamy flya ani nic.
No chyba że zrobimy jakąś mega wielką platformę i po prostu z łuku, nie?
No w sumie też. Ogólnie zauważyłem dużą aktywność pod filmach, co bardzo mnie w sumie cieszy, bo ten Minecraft właśnie niecałe 2 dni zrobi 50 wyświetleń, jak na kanał 30-osobowy, to jest myślę, że bardzo dużo, nie?
No, szczególnie, że Minecraft jest taką grą dosyć popularną.
No. A CS też jest popularny i tak w sumie na początku tylko zrobił w sumie dużo wyświetleń, a potem już po prostu do 20. Znaczy DBD też na początku dużo zrobiło, a teraz tak jak jest 15 do 20 wyświetleń maksymalnie. W sumie mogę już zacząć zabijać te pigmeny. Bo w sumie z tego, co zauważyłem, to one się po prostu zrespią i więcej już się nie jest. To jest po prostu chyba limit na czanku, ale nie chcę wprowadzić nikogo w błąd.
Platformę poza, bo budowę mamy
Co? Bo cię przerywa.
to poza nagraniem zrobimy po prostu wielką platformę na parę chunków.
No, ewentualnie tak. Widać tą różnicę, ile ja zbudowałem, ile zbudował Sauron, bo ja z tą bryką mam z kobla. Tylko już powoli mi te stone bryki się kończą. Nie wiem, czy mówiłem, ale gramy na serwerze skyup.pl.
No już IP w opisie.
Ta IP w opisie. No ludzi trochę gra, no prawie 40. Widzicie?
No też jak wam się bardzo, bardzo ten serwer podoba, to jeszcze tam cave block widziałem.
No mów, mów. Cave Block, a nie Creative tam jest?
Chyba cave.
Wydaje mi się, że jest Creative. No i Sauron już sobie powoli tłucze te moby.
No ale zawsze jakiegoś tam cave blocka też możemy nagrać.
Mhm. Ogólnie Sauron to jest mój montażysta do miniaturek.
Montażysta, tam od razu montażysta.
Znaczy w sumie powiem ci tak, ja ogólnie nie mam jakichś mega pomysłów na miniaturkę ani nic, a ty zawsze wystarczy, że napiszę do ciebie, a ty zaraz masz pomysł na miniaturę, więc
Znaczy, bo wykonanie to nie jest taki duży problem. Najtrudniejszy jest właśnie ten pomysł.
tak, ja właśnie tych pomysłów za dużo nie miałem. Znaczy, jak miałem duży pomysł, to w sumie nie wiedziałem, jak się za to w ogóle zabrać. Najgorzej jest w ogóle znaleźć podstawę do właśnie miniaturki, a wykonanie to właśnie jak Sauron powiedział, że nie jest po prostu takie aż trudne.
No i się powoli w sumie respią. I to jest dobre, bo w sumie chyba wchodziłem z 13 poziomem. Ogólnie powiem wam tak, że ta farma, co zbudowałem na drugim odcinku, daje bardzo dużo zboża. Około bodajże 3 staków. To jest mega. Wow, ale jej się zrespiło, zaraz coś czuję, że stracę. Weź mi pomóc z tymi pigmenami, bo mam 2 HP.
Biję je od tyłu, tylko że one się sfokusowały na tobie i nie chcą zmienić fokusa.
Spoko.
Ale już.
One bardzo dużo biją i to jest właśnie to.
No bo mają miecze, dobra.
<laughs> Ja pierdzielę. I fajne jest na tym serwerze, że jak bijemy jakiegoś moba, to pokazuje, ile zostało mu życia. Ej, chlebki bardzo mało, znaczy bardzo krótko trzymają głód. Z tego co zauważyłem.
Nie, po prostu się bijesz i biegasz tutaj dużo, więc szybciej ci to spada.
A. Ej, w sumie chyba nie ma, więc nie ma sensu chyba robić większego, bo one i tak się respią mniej więcej w tych samych miejscach, więc chyba dokończymy te paski.
No bo tutaj stoimy jak tu zespałnią.
Że słabo cię przerywało.
Po prostu to działa tak, że od iluś bloków dopiero moby od ciebie spawnują.
Aha, aha.
Więc po prostu jak przyjdziemy tutaj obok portalu, będą się pojawiały na platformie.
Aha.
Ty, enchantowany miecz ma.
Tak, a ja 3 serduszka.
No a ja je biję, tylko że one wolą bić ciebie, a nie mnie.
Widzisz? Ojej. To jest dobre, że one po półpłytkach nie wchodzą. Jestem przyzwyczajony, że gdy nagrywam, to nie naciskam przycisku do mówienia. <laughs> Bo w sumie chyba nie nagrałem żadnego odcinku z kimś. Zawsze byłem sam, o.
A ja zaraz dam.
Spoko, pomagam ci. A, zdechłeś już? Okej.
No i trafiłem do jakiegoś czasoprzestrzennego. What the fuck? Ej, cały czas się odradzam i ginę.
Co? Jak?
No, normalnie.
Napisz po prostu spawn. Napisz po prostu spawn.
Dobra, już mi przyniosło, nie? 5 razy zginąłem.
Co?
Wezmę, dobra, ja nie biorę.
Ja mam twoje rzeczy.
No to idę do netheru.
Wszystkie po prostu mam twoje rzeczy. I w sumie widać po tym, jaka ilość ich się respi, to w sumie trochę ciężko jest, gdy ma się żelazną zbroję. Bo w sumie od razu trzeba by było tutaj jakąś diamentową walnąć, bo to w sumie nie ma sensu. Znaczy jest sens, jak po prostu we dwóch jesteśmy w tym netherze.
I to się pojawiło, nie?
A... O, magma cream. No. Co je robisz?
I
Co?
przyda się do alchemii.
Ale nie, chodzi mi o co ty teraz, tu, co budujesz.
Zobaczysz.
A, że uderzysz i chowasz się tutaj, tak? Czy jak? <laughs> Szybko! <laughs> Ej, dobre w sumie.
No i tak to ci nic nie zrobią, a ty jej możesz od boku bić. Bo i tak się sfokusowało na...
No. O, jednak masz ten web i do miniaturek i ten. Ja bym na to nie wpadł. Ja bym bardziej ten... Jakieś podwyższenia robił, takie, no wiesz, o co mi chodzi. O, gast. O wilku mowa.
Bij go! Bij go!
Jest.
Zabił.
<laughs> Masz łzę?
Mam.
Może wyłącz ten telefon.
Znaczy u mnie nawet jak jest wyciszony, to on robi takie wibracje śmieszne.
No ale odsuń go, nie wiem, bo bardzo to wiesz, słychać i jest takie bardzo donośne, nie? Masz kolejne tam, wiesz co? Moby.
Pigment.
Ło! Jestem pechowcem.
A, nie możesz się...
Nie mogę chodzić <laughs> przez 21 sekund. <laughs> Lifehack. <laughs> O nie.
Ja już próbowałem.
To będzie tytuł odcinka Nether i pechowiec życia. <laughs> No możesz klepnąć tamte moby i schować się.
Ale mało ich jest, to nawet nie muszę się chować.
No niby tak, ale... Dobra.
By ich było więcej, tak jak wcześniej, to jeszcze jest po co się chować.
No są jeszcze... Uważaj. Kurw. Znowu sypłeś. <laughs> O nie.
Nie było. Nowa partia, nie? I tak się zapatrzyłem i znowu trafiłem do... Urr.
No ale chodź ten do Netheru.
Poczekaj, bo pojawiłem w jakimś wojdzie, czy tam...
Myślałem, że... Dobra, w sumie ja to ci zbiorę i chodź na wyspę. Ja też idę na wyspę i w sumie pokażę to, co zmieniło się od po prostu tamtego odcinka. Gdzie jesteś? Gdzieś na wyspie? Sauron?
Jestem, jestem.
W trakcie
Halo, halo, jestem.
odcinka wychodzi. Dobra, ja wkładam twoje rzeczy do skrzynki tej ostatniej.
Ej, nie, no już chyba setny raz ginę teraz, nie?
Nie, teraz wracamy na wyspę i po prostu opowiadam to, co zmieniło się w sumie w ciągu dnia, dwóch w sumie, bo to jest nagrywane bodajże 2 dni po tamtym odcinku.
Poczekaj.
Ogólnie co zmieniło się na wyspie, to zmieniło się to, że kaktusy zostały przeniesione, te piece złapałem. Zenchantowałem do wydajności dwójki, szczęścia 2 i niezniszczalności. Wydajność ogólnie daje nam to, że szybciej przepala się nasz produkt. No szczęście po prostu, że może z jednego bruku może wylosować, znaczy przepalić więcej kamienia. A niezniszczalność to jest od tego, że po prostu nasz piec spala mniej węgla. I to tak samo jest na tamtym piecu. I to właśnie zrobił Sauron. Sauron jeszcze ogólnie postanowił, że zasadzi dżunglowe drzewa, które przydadzą się do tego, że można zrobić węgiel drzewny, gdy tego węgla, który ukopiemy, będzie go po prostu mało. I obie poziomy, oba w sumie poziomy są tych stoniarek i one są wszystkie stoniarki na poziomach piątym. Tu jest nasz nether i ogólnie tutaj są te 12 bodajże stoniarek od Cornusa, jak dobrze pamiętam. Ogólnie,
Jeszcze są 4.
no jeszcze 3 czy tam 4 są w skrzyni. A został zrobiony mob grinder na 24 wysokości, tak żeby moby same, gdy spadną, zostaną automatycznie zabite. Powiem od siebie to, że średnio to działa. Nie wiem, czemu na każdym innym serwerze dobrze to działało. I ogólnie są dwa piętra tego. I tutaj są w sumie 12 kluczy, które w sumie otworzę teraz na tym odcinku. Bo prosiłem go, żeby
Chyba mi się coś zbugowało.
weź ten telefon odstaw, bo no, wrzuć go tam gdzieś na łóżko czy coś. I w tym momencie otworzę te 12 kluczy, 10 do skrzyni gold, 1 redstone, łza gasta, 3 emeraldy, kolejne 2 emeraldy, 7 żelaza, 9 żelaza, słabo, bardzo słabo. O, 7 ziemi. To jest bardzo dobry wynik. Bo ziemia na naszą wyspę bardzo się przyda, jeśli chcemy ją ulepszyć. Wyglądało, w sumie ziemia zawsze w sumie wygląda dobrze na Skyblocku. Zostały nam klucze do Enchanted Light. I ta skrzynka ma coś takiego fajnego, jak ma tylko zaklęte książki do naszych pieców. I ogólnie najfajniejszą książką to myślę, że jest wydajność 3 i chyba szczęście, bo nam tego brakuje na tych piecach. Więc wydajność 2. Powiem tak, zarąbiście. I wydajność 3. Po prostu lepiej nie mogliśmy trafić.
To zrób.
A jak ogólnie zenchantować ten piec? Trzeba mieć właśnie poziom na naszej postaci i posiadać oczywiście kowadło. Wrzucamy nasz piecyk, wydajemy naszą książkę. Naszą książkę i w tym momencie mamy wydajność 3. I ogólnie, żeby zrobić wydajność 4, potrzebujemy 36 poziomu, więc to jest akurat bardzo słabe, że jest właśnie potrzebny ten poziom, ale z jednej strony, jeśli chcemy mieć bardzo wydajne te piece, to właśnie Będziemy po prostu je ulepszać. Wiem, że można zrobić piec tak samo jak kilof, czyli na przykład 5, 3, 3. Więc bardzo dobrze, zarobiście. A ja wam powiem tak. Dziękuję wam za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i oczywiście lajkujcie. I ogólnie macie konkurs na 50 subskrypcji na grę wartą 80 zł. Chcesz się pożegnać? <laughs>
Do widzenia.